Pozostaje jeszcze kwestia drogi. Jeżeli chodzi o drogę Żebro Abruzzich, to jest absolutnie najlepszy wariant?
W tym momencie tak się wydaje i jestem o tym przekonany. Po tych dość
Bo o tym, że droga Basków była zła, to akurat ty z Rafałem Fronią najdobitniej się przekonaliście.
zła. Jadąc tam wszystkim nam się wydawało, że będzie najlepsza. Takie mieliśmy doświadczenia z lata, natomiast zima rządzi się swoimi prawami. Fakt, że nie ma tam śniegu, jest czysty, żywy, szklisty lód, który uwalnia kamienie, spadają. No właśnie były takie efekty. Do tego lawiny, w sumie dwie, pokazały, że ta droga jest jednak zupełnie inna w lecie, zupełnie inna w zimie i, i niebezpieczna. Obawialiśmy się na żebrze trudności technicznych, głównie Czarnej Piramidy. Natomiast Adam z Denisem udało im się przejść i wcale nie było tak trudno, jak przewidywaliśmy. Da się to zrobić.
To jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o tą lawinę, bo praktycznie rzeczywiście zeszły na was dwie lawiny w krótkim czasie. Wy dostaliście informację o tym, że, że schodzi ta, ta e, lawina. To takie jedne z najbardziej przerażających momentów w twoim himalajskim życiu?
Jeden z najbardziej, tak, ale nie wiem, czy najbardziej. Natomiast to, o czym mówisz, to była ta druga lawina, którą udało się Rafałowi sfilmować. Dużo groźniejsza była pierwsza lawina, o której tak naprawdę <laughs> mało kto wie. Ale byliśmy w środku ściany i cała masa śniegu przeleciała zupełnie po nas. Byliśmy przymocowani do lin poręczowych, nie mogliśmy stamtąd uciec, nie mieliśmy na to czasu. Było dosłownie kilka sekund, widzieliśmy, że ta masa śniegu, lodu leci prosto na nas. Nie wiem, dziesiątki, setki ton śniegu przewaliło się zupełnie po nas, a my byliśmy przyklejeni do ściany. Śnieg miałem wszędzie, w, w ustach, w nosie, w kombinezonie wcisnął się tak głęboko, że miałem z tyłu ud, a nawet w łydkach. Na kilkadziesiąt sekund straciłem oddech, po prostu śnieg zatkał mi drogi oddechowe. Nie mogłem złapać powietrza i to były takie no, trudne sekundy. Wielka niewiadoma, co będzie za chwilę. W tym, w tej masie śniegu mógł lecieć kamień, mógł leć, mogła lecieć bryła śniegu. Mogliśmy się nie utrzymać, mogła ta lawina nas zabrać ze sobą na dół i, i nas zasypać. Mieliśmy szczęście, utrzymaliśmy się, przeleciało wszystko po nas i, i wyszliśmy z tej lawiny cało. Ta druga to taka była troszkę, właśnie wiedzieliśmy wcześniej o niej, dostaliśmy sygnał od chłopców z góry, że, że schodzi lawina. Mieliśmy czas na to, żeby troszkę zejść z linii spadku, uciec i właściwie dostaliśmy takim głównie pyłem.
Była mniej groźna, zdecydowanie mniej.
Właśnie po tej lawinie, po tej drugiej, po tym pyle, który na was szedł, Rafał Fronia wyciągnął e, kamerę, sfilmował twoją reakcję na tym filmie. Mówisz do niego, że twoja ręka, twoja kontuzja uratowała nam życie. Faktycznie jest takie, jest takie przekonanie?
Wspinaliśmy się i kilkaset metrów wyżej e, Rafał dostał kamieniem, który spadł nie wiadomo skąd, no jak to na tej drodze, jak to na tej górze, trafił go w rękę, no i byliśmy przekonani, że złamał, że ma złamaną rękę. Nie było innej decyzji, tylko wycof. Gdybyśmy się nie wycofali, to cały impet e, przeszedłby, trafiłby znowu bezpośrednio w nas i nie wiadomo, co by było. To, że on dostał tym kamieniem, to, że zaczęliśmy schodzić, spowodowało, że nie byliśmy bezpośrednio w linii spadku i mieliśmy w dodatku czas na tą ucieczkę. I myślę, że tak jest, że mogłoby być źle, gdyby, gdybyśmy byli wyżej i, i ona trafiłaby bezpośrednio w nas.
I był jeszcze jeden wypadek. Adam Bielecki tego doświadczył na drodze Basków. E, oberwał kamieniem, miał kontuzję czoła, kontuzję e, nosa, a, to, a dzięki temu miałeś okazję wcielić się w rolę chirurga plastycznego. To też duże, nowe doświadczenie w twoim życiu.
To zupełnie niesamowita rzecz. Adam dostał kamieniem, zupełnie nie wiedział skąd i w którym momencie. Stracił na chwilę świadomość, ale doszedł do siebie, zszedł sam, nie trzeba było mu tam na... pomagać. Przyszedł cały zakrwawiony do mesy. Początkowo myślał, że ma tylko rozbity nos, czuł, że ma złamany nos, zalany krwią cały kombinezon. Zdjął kask i okazało się, że na czole ma drugą, właściwie miał dziurę na czole, także
Teraz opowiada o tym na prelekcjach, że zdejmuje kask i nagle ma przed sobą kilkanaście takich zszokowanych twarzy, <laughs> którzy za nie mówili.
tak, bo, bo wszyscy widzieli jego nos, a nikt nie wiedział, że tutaj ma taką dziurę, dosłownie dziurę w czole. Nawet było widać no, czaszkę po prostu.
To było stresujące wziąć potem igłę, nici i poszywać Adama Bieleckiego?
Zanim do tego doszło, to trzeba było w ogóle zastanowić się, co robić. Próba wezwania pomocy, helikoptery, transport do szpitala, ale nie było lotnej pogody. Konsultacje z lekarzem w Polsce, bo to był ten moment, kiedy Jarek wrócił do Polski, a, a nie mieliśmy lekarza. I co dalej robić? Konsultacje z lekarzem w Polsce. Wysłaliśmy mu zdjęcia, internet, prawda, dwudziesty pierwszy wiek, poszło to łatwo. Decyzja musi być zszywana i to jak najszybciej. Macie sześć osiem godzin na to, żeby go zszyć, bo inaczej te tkanki obumierają, to mu się już tak nie zrośnie, będzie musiał tak czy inaczej wracać do domu.
No i poszukiwania chętnego, kto, kto to zszyje. Mieliśmy sprzęt, mieliśmy igły, nitki. Mm. Miał być lekarz, który wiedział, jak się to robi, ale, ale go nie było. Ja nie mam specjalnie problemów z takimi rzeczami, w związku z tym mówię, no dobra, spróbuję. Dostałem szczegółowe <clears throat> instrukcje, co, jak, jak złapać, jak wygląda igła, taka okrągła, jak wygląda nitka. Pierwszy kontakt z takimi rzeczami. I dosyć szczegółową instrukcję, jak to szyć. Najpierw trzeba było go znieczulić i to był chyba najbardziej e, trudny moment dla Adama, bo trzeba było go nakłuć kilka czy kilkanaście razy e, i czoło, i nos. Potem go już nie bolało, ale te nakłucia i, i to znieczulenie to było duże przeżycie. Poza tym nos bardzo blisko oka, także to też dodatkowy stres. Udało się. Zszywanie, instrukcji od lekarza. Marek Chmielarski mi tutaj bardzo pomagał, asystował, wiązał nitki. Wspólnie, wspólnie to zrobiliśmy. Wcześniej chyba nie przypominam sobie, żebym coś szył w życiu, może jakiś guzik kiedyś, coś.
Ale pacjent Adam Bielecki był zadowolony z zabiegu.
Był zadowolony, e, uśmiechnięty, e, wyglądało to dobrze. Od tej pory mogę powiedzieć, że Face Adama to moje dzieło. No.